Dzień czternasty. Ojcze, Ty jesteś wszystkim, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś miłością, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś cierpliwością, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś słodyczą, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś czułością, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś nadzieją, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś zbawieniem, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś radością, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś uśmiechem, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś mocą, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś miłością ofiarną, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś przebaczającym miłosierdziem, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś wszystkim, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś opatrznością, ja jestem niczym. Ojcze, Ty jesteś odwiecznym działaniem miłości, ja jestem niczym. Ojcze, Ojcze, przedwieczny Ojcze, naucz nas sprawić, byś był znany, czczony i kochany przez wszystkich ludzi. Naucz nas nazywać Cię tatusiem, tak jak nazywa Cię najsłodszy Jezus i mama Maryja, ojciec Andrea Asciano. Ty i ja. Ty nieskończoność, która zechciała mnie stworzyć, dać mi wieczność i uczynić mnie swoim dzieckiem. Ja, człowiek stworzony na Twój obraz i podobieństwo, muszę jednak każdego dnia rozliczać się z grzechu. Ty wszystko i ja, który sam nie znaczę nic.
To zestawienie tak nierówne mogłoby wzbudzać we mnie poczucie obawy, a może nawet zatworzone pytania o sens tego wszystkiego. Lecz strach natychmiast pryska, gdy tylko pomyślę o tym, że początek i koniec tego istnienia opiera się na miłości. Tylko i wyłącznie na miłości, którą jesteś Ty. To wspaniale myśleć o Tobie w ten sposób, Ojcze. I czuję, jak radość mnie przepełnia w głębi duszy. Wypełnij mnie Tobą, Twoją czułością, a już nie będę niczym, lecz narzędziem Twojej miłości. O tak, wiem, że to nie będzie łatwe. Wiem, że nigdy tego nie odczuję, Twojej bliskości, gdyż ciało jest słabe, a grzech znów oddali mnie od Ciebie. Lecz za każdym razem, kiedy to się przydarzy, spraw, abym myśląc o Tobie, który jesteś wszystkim, odnalazł siłę do pokornego powrotu ze złej drogi i do schronienia się w Twoim ojcowskim sercu. Jestem ważny. Ojcze, dlatego Ty stworzyłeś mnie wielkim i zechciałeś włożyć we mnie Twoje wszystko, tak samo jak we wszystko, co żyje. Istnieję, ponieważ Ty kochasz nie takiego, jakim jestem, jak gdybym był jednym stworzeniem, tak jakbyś nie mógł być szczęśliwy beze mnie. Dziękuję Ci, Ojcze mój, za Twą dobroć, lecz chciałbym podziękować Ci nie tylko słowami, lecz także całym moim życiem. Chciałbym, żebyś Ty posłużył się mną, żeby każdy człowiek, każdy brat mógł Ciebie poznać, kochać i czcić każdego dnia. Niech tak się stanie.
Wołam do Ciebie, Panie, błagam Boga mego o miłosierdzie. Wołam do Ciebie, Panie, błagam Boga mego o miłosierdzie.